Siema, widzę, w dzisiejszym filmiku będę miał challenge, że będę mógł grać tylko i wyłącznie lutem z nowego NPC-ta Mariah Carey, czyli właśnie tej piosenkarki, która miała niedawno, wczoraj miała swój mini event w Fortnite. Więc co, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawcie łapeczkę w górę i lecimy już do challenge'u. Dobra, jeszcze sobie otworzymy tutaj prezent. Tutaj odwiedź schronisko. I mamy tutaj Snoop Dogga i tego ptaka. Tutaj w tym prezencie Snoop Dogg, więc nie będziemy go otwierali, dlatego że można za to dostać bana. Ale za to słyszałem, że na przykład w tym prezencie może coś być. Coś tu jest. No zobaczymy, co tu będzie. Otwieramy, widzowie. Zobaczmy, co tu będzie i uwaga. Okej, mamy lotnię. No i zarąbiście. A teraz lecimy już do challenge'u. A widzowie, przepraszam, jeszcze mam jeden prezent. Więc otwórzmy sobie... Nie, ten jest taki mały, to otwórzmy sobie ten. Okej, brzmi dokładnie tak samo, więc otwieramy sobie też i jego. Uwaga! Mamy plecak! Let's go! Dobra, jesteśmy, widzę, w pierwszej gierce. NPC Mariah Carey jest tutaj pod nami, przy tym domku właśnie. Więc my lecimy, a ja wam już pokażę co i jak. Muszę, widzowie, szybko kupić od niej prezent. O! Mam. I ja chyba stąd spadam. Co ja robię?
Stop it. Get some help.
Nie no, widzowie, ja nic nie trafiłem w niego prawie. Muszę następny prezent od niej kupić. Dobra, zjemy sobie miętówkę. Nie, to nie miętówka. Dobra, nara, ziomek. Sorry, że cię tak zostawiam, ale... Dobra, mamy tutaj coś. Dostałem też ammo na szczęście. O kurde. Normalnie mam tu boksa. O, i super. To nice. W pierwszej grze nam jakoś dobrze nie poszło, ale to ciągle, dosłownie to mnie wkurza, bo jak bus bojowy chce polecieć na tą miejscówkę, nie, jak nie chce polecieć na tą miejscówkę, to bus leci do nieważne.
Dobra, jesteśmy, widzowie, i kupimy tak ze 3 prezenty, żebym miał ze 3 bronie. I rzućmy sobie prezent. Tu mamy Chili Splashe. Let's go. Mamy także to, więc weźmiemy sobie oczywiście te splashe, bo tych splashy normalnie nie da rady dostać. Rzućmy sobie także drugi prezent. Dostaliśmy to samo i błagam, żeby w trzecim nie było tego samego. Jest to samo, ale przynajmniej mamy strasznie dużo impulsów do uciekania, mityczną M-kę, 4 chili splashe, więc może uda się coś ugrać, widzowie. Trzymajcie kciuki. Ja nie mogę, widzowie, mamy 16 impulsów, więc ciekawy jestem, ile moglibyśmy przelecieć na tylu impulsach, ile metrów. Ale nie będę to sprawdzał, bo po prostu szkoda mi tych impulsów, a później mogą mi się bardziej przydać, więc po prostu je tak zostawię. Na razie je zostawię. Wkurza mnie to, że można dostać chyba tylko tą M-kę z tych prezentów. Chociaż nie, dostałem PM-a jeszcze. Czemu ja miałem kroki? Mamy, widzowie, ziomków. Let's go! Mieliśmy ziomka, ale nie mogę wziąć z niego lutu. A mam... Może nie, że mam wrażenie, ale wręcz jestem pewny, że on był tu goniony. No właśnie. Aha! Bo ten ziomeczek to on ma stopy dziwne. Gdzie on jest? Aha. Nie wiem, gdzie on jest. Dziwna akcja. Kolega się, jakby to powiedzieć, zmył. Dobra. A my grzecznie sobie stąd idziemy. A i widzowie, powróciły też te zwykłe splesze. Właśnie po tym update'cie. I możecie napisać w komentarzach, co dostaliście z pierwszego prezentu właśnie ze schroniska. Bo ja z pierwszego prezentu pomyślałem, że, bo zobaczyłem tam taki mały prezent, to myślałem, że Epic Games zrobiło sobie takie jaja i że po prostu dało tam jakąś mega nagrodę i się pomyliłem i dostałem 3 spraye. Więc średnią nagrodę dostałem, a ciekawe, co wy dostaliście.
O, widzowie, mamy tutaj dwóch kolegów. Jezu, nic nie widać. Więc w takim razie musimy chyba... Rzucam mu tam impulsa. Zahaczy go czy nie? Zahaczyło go. Ale widzowie, ja mam mózg Martoza. W ogóle się dziwię, że to go zahaczyło, bo to było tak dość daleko od niego. Ale najważniejsze, że zadziałało. O, i kolejny pan ziomeczek. Od razu odpowiadam na wszystkie komentarze związane teraz z tym strzałem. Nie, nie używam żadnego aimbota, żadnych cheatów nie mam. Tylko to był po prostu czysty fart, że jakoś przez ścianę przeszedł ten strzał, więc nie używam żadnych cheatów. O kurde, widzę jakiś pan kaskader. A ten pan kaskader ma kraka. Panie kaskaderze. O kurde, boję się, że pan kaskader teraz mi nawali. Co ja gadam? Panie kaskaderze. Ej, yo, panie kaskaderze! Dobra, jak widzieliście widzowie albo nie widzieliście, tutaj był Glutson, więc ja go sobie wezmę, no bo jakby Glutson nie liczy się jako leczenie ze skrzynki ani nic, tylko Glutson to jest taki wolny Glutson. O kurde, a nie, dobra, nie, myślałem, że zmniejszyli ten. Teraz to i że, jak to się nazywa? Teraz robi się coś takiego, że tylko 30 nam daje, a to zawsze nam dawało 30. Myślałem, że nam daje 50. To nieźle. Nieźle. Podnosimy go i dajemy go w ofierze. Mam wrażenie, czy ja wyżej skaczę? Yo, yo, let's go! Oddawaj Glutsona, złodzieju! No. Wracaj, Glutson. O, i mamy Waterbuna. Nice. O! Panie, panie! Pan chyba ma kraczka. Proszę pana, halo, halo.
Nie, to nie ziomek. A, tu jest pan ziomek. Dzień dobry, proszę pana. Jezu, co jest z moim aimem? W ogóle warto zaznaczyć, że ja też nie grałem 2 dni. Więc ja nie będę miał tu nie wiadomo jakich umiejętności mongralowskich. Ale naprawdę myślałem, że pójdzie mi gorzej, mając tylko jedną broń i teraz 10 impulsów. Ale naprawdę jest mega dobrze. 5 fragów, top 18, może nawet uda się wygrać gierę. A widzowie, jesteśmy znowu przy NPC-cie Mariah Carey. I teraz mogę wam pokazać coś. Podchodzimy do niej i mamy świąteczne emotki. Jeśli zatańczymy jedną z takich emotek właśnie sobie z nią, to dostaniemy mityczny prezent, który już wam pokazuję, co się dzieje. Więc zobaczcie, mamy mityczny prezent. Rzucimy go sobie tutaj. I dostajemy z niego zawsze jakiegoś buna i leczenie. Więc pytanie, czy ja chcę mieć tyle. Dobra. Wezmę sobie teraz to. Dobra. I jest, widzowie, naprawdę sigiemka. Zobaczymy, bo jest potencjał, żeby wygrać grę, o ile mnie... A tam. Jak ten przeciwnik miał mnie wyeliminować? To jest, widzowie, czysta dominacja. A i jeszcze wam tego nie pokazywałem, ale mamy tutaj NPC-ta właśnie Mikołaja Snoop Dogga. Zobaczcie. Santa Snoop. I możemy się go zapytać o strój tylko i on nam tu zrobi jakiś wykład o stroju. Ale mamy już top 12. Wyspa się zrobiła, więc widzowie, jest potencjał. Ale mu... No ja wiem, to są właśnie chyba jedyne ziomki na tym serwerze, które cokolwiek potrafią, nie? Dobra. Te ziomeczki coś tutaj, widzowie, ogarniają, więc skorzystam z mojej supermocy latania impulsami i po prostu sobie od nich ucieknę, żebym po prostu nie zginął, bo chcemy wygrać gierkę, rzecz jasna. Medalionowiec tu jest przy mnie. I ja raczej też ucieknę, bo z jedną bronią na medalionowca to ja się nie będę pchał. O. I następny ziomek. Fajnie.
No to nieźle. Od ziomka do ziomka idę. O kurde, co ja ci, człowieku, dałem? Ty jesteś mój. Pod względem fragowym. Proszę tutaj nie pisać żadnych niefajnych rzeczy. Halo, halo, pani bohatereczko. Zgon panią czeka. Chociaż. Czemu ten NPC niszczy kamień? Nie ma sensu. O, a ty się leczysz? Ojej ja. Nie fajnie. Siup. Sobie to zbierzemy. Tylko żeby mnie... Ej, je! Teraz wchodzimy, widzowie, na powtórkę i sprawdzamy, czy ten ziomek nie cheatuje. Bo jeśli tak, to ja go zgłaszam. Wchodzimy już sobie, widzowie, tutaj na powtórkę i przesuńmy sobie tutaj. I teraz drone free. I sobie teraz, widzowie, szybciutko jedziemy i sprawdzamy. Oj, przepraszam, ja nie umiem tutaj ogarniać tego. I gdzie jest ten kolega? On jest tutaj, tak? Wypił sobie na spokojnie biga. I teraz zobaczmy z jego perspektywy. Tu jest ten ziomek. I on tu jest. Mnie w ogóle nie widać. Sprawdźmy sobie w ogóle jego. Chociaż nie, nie mogę. O, jest. Aha, bo on przeszedł do krzaka. Dobra. Czyli jednak nieważne, ja po prostu, widzowie, nie zauważyłem, że on przeszedł do tego krzaka. Ale tak czy siak, nic to nie zmienia. I tak jest z Skibidi Toiletem. A teraz lecimy do ostatniej giereczki. Dobra. O kurde, to tutaj jest. W końcu to nie jest hot drop, bo to dosłownie bus przelatuje obok, ale nie nad, więc lecimy i może chociaż teraz uda się wygrać grę. Dobra. Znowu, widzowie, kupujemy 5000 prezentów. Kupimy sobie 3, tak jak wcześniej, żebyśmy znowu mieli 15 tysięcy impulsów. Znowu rzucamy. Mamy splesze. I weźmy sobie tak. Dobra. Superowo. Jeszcze.
No to fajnie, widzowie. Ja to jednak jestem inteligentny gość. Jak ktoś, widzowie, ten... Oj, mamy inną broń. Jak ktoś, widzowie, chce stać się mądrzejszym człowiekiem, czy coś w tym stylu, zapraszam na nauki do wielkiego Antoniego. On was nauczy, jak grać w Fortnite'a, z czego korzystać najpierw i no, ja to jestem mózg tego uniwersum. Nieźle mądry jestem, nie? O kurde, pa. Orbini, Orbini the Christmas tree. I just want to pour my own. More than you could ever know. Make my wish come true. I widzowie, znowu muszę znaleźć... Mam fatalnego aima. Znowu muszę znaleźć, widzowie, Glutsona, bo to jest jedyny sposób, żebym się jakoś tak lepiej podleczył. A jedynego Glutsona, jakiego widziałem, to ten, który był tam na wzgórzu. Tam na miejscówce. A nie cofnę się tam, bo jest tam bardzo dużo ludzi, więc... Dobrze, że nie zginąłem. Więc muszę szukać Glutsona gdzie indziej. Dobra, weźmiemy sobie, widzowie, tutaj auto stąd. To po pierwsze i po drugie polecimy sobie tutaj właśnie na ten most, bo widziałem, że mamy tam choinkę, więc zobaczmy co i jak. Teraz tutaj rampa nad rebootem. Cudowny triczek i mamy. Super, tylko nic nie mogę stąd wziąć. Nice. Dobra. I polecimy sobie grindem w sumie. Tutaj na górę. Nie wiem w sumie po co, ale sobie tu polecimy. A, no tak przecież, żeby mieć... Ej, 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 ej! No nie leć! No. No zobaczymy sobie tutaj naszą okolicę. Dobra, nieważne. Nie da się. A no przecież! Jeszcze beczek mogę używać. No of course. Ja totalnie zapomniałem. Dobrze, że chociaż mogę sobie ammo ze skrzynek zbierać. Też nie mogę sobie nic wziąć, ale najpierw podleczymy się tym, żebyśmy mieli jak najwięcej.
Ech. I ten challenge serio jest dość ciężki, ze względu na to, że mogę wziąć rzeczy tylko z jednego miejsca i później nie mogę tam wrócić. Kurde no. Mogę wziąć tylko jedno. Ajaj. Czemu to jest takie rozwalone? Znowu. Ktoś się tutaj dorobi na tym. Teraz będzie? Nie będzie, dobra. Idziemy sobie, widzowie, mamy top 22. Top 22, a dopiero drugi zone jest. Co tu się dzieje? A ja bez żadnego fraga. Byłem bliski zrobienia fraga, ale odpuściłem temu ziomkowi. Zrobiłem dobry uczynek. Jestem bardzo dobrym człowiekiem. Dokładnie. I teraz muszę jakoś... Może nie muszę, ale na pewno postaram się wygrać. Specjalnie dla was, widzowie. O, weźmiemy sobie... Jest Glutson! Siema, Glutson! Siema, siema! Udało mi się znaleźć Glutsona. Jeszcze tu Chmurson był. Sobie nim zrotujemy. Ale widzę, że mi uciekł. A. Chmurson poszukiwany. Po raz 5859 wchodzimy sobie tutaj. Oczywiście się nie da. Nie wiem, o co chodzi. Nawet Glutson się ze mnie śmiał, jak tu wchodziłem. Glutson, czemu się ze mnie śmiałeś? No czemu ty się ze mnie śmiejesz? Widzowie, Glutson się ze mnie śmieje. Przykro mi. Zostawcie teraz łapkę w górę, żeby mi było mniej przykro. Za Glutsona. On się płakać chce. Widzowie, oni tutaj próbują rozwalić. Nie. Próbowałem uwolnić robota, a go rozwaliłem. Co ja zrobiłem? Połamałem sobie, widzowie, nogi. Jeżdżąc na rowerze. A no przecież muszę wywalić. Nara. Ktoś dostanie meda, będzie szczęśliwy. Ej. O, Glutson! Czemu ty ode mnie uciekasz?
Aha! Dostałem one pumpa, widzowie. Let's go, let's go! To się nazywa bycie Sigmą, nie? Ciężki był ten challenge, bo miałem do wyboru praktycznie jedną broń ciągle i była to po prostu zwykła MK. Ale co? Pamiętajcie, widzowie, żeby zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawcie łapeczkę w górę. I co? Widzimy się w następnych filmikach. Adios!